Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Sezon na truskawki w pełni, trzeba więc je wykorzystać do przygotowania kolejnego pysznego ciasta. Tym razem zrobimy truskawkową polanę, czyli nic innego jak piękny zielony biszkopt zabarwiony szpinakiem, który przełożymy warstwami truskawek zalanych galaretką oraz kremem z bitej śmietany i mascarpone. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji dajcie znać, jakie są Wasze ulubione owoce sezonowe. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie naszej truskawkowej polany zaczynam od galaretki. Dwa opakowania galaretki truskawkowej rozpuszczam w siedmiuset mililitrach gorącej, świeżo zagotowanej wody. Następnie odstawiam ją do całkowitego wystudzenia i pozostawiam na blacie do chwili, kiedy zacznie lekko tężeć. W międzyczasie zajmuję się ciastem szpinakowym. Do dużej miski przekładam sto pięćdziesiąt gramów umytego, osuszonego młodego szpinaku i dodaję do niego około pięćdziesiąt mililitrów oleju. Zawartość naczynia blenduję na gładką, zieloną masę. Warto się do tego przyłożyć, choćby po to, żeby nie znajdować później w cieście liści. Przed blendowaniem warto też pozbyć się co większych łodyżek. Po uzyskaniu gładkiej konsystencji szpinak na chwilę odstawiam. Teraz możemy zająć się składnikami suchymi. Do przygotowania ciasta potrzebuję dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, u mnie typ pięćset, dwóch łyżeczek proszku do pieczenia i niewielkiej szczypty soli. Mąkę z dodatkami przesiewam przez drobne sitko, żeby pozbyć się wszystkich grudek i krótko mieszam przy pomocy rózgi, tylko do równego rozprowadzenia dodatków w mące. Tak przygotowane składniki suche na chwilę odstawiam i zajmuję się jajkami. Do osobnej dużej miski wlewam cztery duże jajka i dodaję do nich sto pięćdziesiąt gramów drobnego białego cukru. Zawartość naczynia ubijam przy pomocy miksera na wysokich obrotach do uzyskania jasnej, gęstej i puszystej piany. Zajmie to kilka minut, więc warto się uzbroić w cierpliwość i spokojnie robić swoje. Wszystkie składniki na ciasto powinny mieć temperaturę pokojową, dlatego zarówno szpinak, jak i jajka warto wyjąć z lodówki na przynajmniej godzinę przed przygotowaniem ciasta. Po uzyskaniu odpowiedniej konsystencji dodaję do jajek pozostałe pięćdziesiąt mililitrów oleju rzepakowego. Robię to wąskim strumieniem na niskich obrotach, żeby nie wybić z jajek powietrza. Całość mieszam tylko do uzyskania jasnej, lśniącej masy.
Po tłuszczu nadchodzi czas na szpinak. Dodaję go do jajek w jednej dużej porcji razem z półtorej łyżeczki pasty waniliowej. Jeśli nie macie pod ręką pasty, możecie zamienić ją na ekstrakt lub podmienić część cukru na taki z wanilią. Zawartość naczynia krótko mieszam przy pomocy miksera na niskich obrotach tylko do rozprowadzenia dodatków w masie jajecznej i uzyskania pięknego zielonego koloru. Wtedy odkładam mikser, nie będzie nam już potrzebny. Na tym etapie pozostaje już tylko dodać składniki suche. Robię to w trzech partiach po kilka łyżek naraz i za każdym razem ostrożnie łączę ze sobą zawartość naczynia przy pomocy silikonowej szpatułki, tylko do momentu, w którym przestaję widzieć mąkę. Im uważniej to zrobicie, tym więcej powietrza uda się zatrzymać w cieście. Tak przygotowane ciasto przelewam do blaszki o wymiarach osiemnaście na dwadzieścia osiem centymetrów. Dół formy wyłożyłem papierem do pieczenia, a boki pozostawiłem suche, dzięki czemu biszkopt się do nich przyklei i nie opadnie w trakcie studzenia. Ostrożnie rozprowadzam ciasto silikonową szpatułką po całej powierzchni i wyrównuję jego górę. Blaszka z ciastem trafia do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza w funkcji góra-dół na około czterdzieści minut do suchego patyczka. Czas pieczenia będzie zależał od mocy waszego piekarnika, więc u was może być to pięć minut więcej lub mniej. Kiedy wbita w najgrubsze miejsce wykałaczka wychodzi czysta, wyciągam ciasto z piekarnika i studzę całkowicie w blaszce. Po około dwóch godzinach studzenia odcinam boki biszkoptu od formy, wyjmuję ciasto z blaszki i pozbywam się papieru do pieczenia. Następnie przekładam ciasto na blat i odcinam górkę, która powstała w trakcie pieczenia. Robię to przy pomocy długiego noża z ząbkami, ale równie dobrze sprawdzi się tutaj nóż strunowy. Jeśli chcecie, możecie też odciąć przypieczone boki, ale ja ten krok pomijam. W takim wypadku do składania ciasta polecam użyć prostokątnego rantu, który łatwiej będzie dopasować do blatu. Spód biszkoptu na chwilę odstawiam i zajmuję się odciętą górą. Wydrążam z niej zieloną część ciasta, która znajduje się pod przypieczoną skórką, a następnie rozdrabniam ją na okruchy, które później posłużą za dekorację. Samą skórkę też możecie rozdrobnić, ale wtedy dekoracja nie będzie tak intensywnie zielona.
Wyrównany zielony blat przekładam z powrotem do blaszki. Spód blachy ponownie wyłożyłem sobie papierem do pieczenia, a boki folią rantową. Na biszkopcie układam około czterysta gramów pokrojonych w ćwiartki świeżych truskawek. Rozprowadzam je w miarę równą warstwą po całej powierzchni, tak żeby każdy kawałek gotowego ciasta zawierał kilka owoców. Na tak przygotowany spód naszej truskawkowej polany wylewam lekko tężejącą galaretkę. W tej formie nie będzie się ona tak łatwo rozlewać, dlatego ważne jest, żeby rozprowadzać ją równomiernie na całej powierzchni ciasta i w razie potrzeby wspomóc ją dodatkowo łyżką. Galaretki używam tylko tyle, żeby pokryła owoce. Jeśli tak jak ja używacie formy ze zdejmowanymi bokami, zwróćcie uwagę na to, żeby szczelnie wyłożyć papierem blaszkę, bo zbyt rzadka galaretka bardzo łatwo znajdzie drogę ucieczki i może wyciekać przez nawet najdrobniejsze szpary. Po pokryciu owoców galaretką odstawiam blaszkę do lodówki do całkowitego zastygnięcia. Kiedy tak się stanie, zabieram się za prosty krem, który wyłożę na warstwę owocową. Do dużej miski wlewam dwieście pięćdziesiąt mililitrów zimnej trzydziestosześcioprocentowej śmietanki. Dodaję do niej dwieście pięćdziesiąt gramów zimnego serka mascarpone, pięćdziesiąt gramów cukru pudru i łyżeczkę pasty waniliowej. Zawartość naczynia ubijam przy pomocy miksera na sztywno. W tym wypadku polecam zacząć od niskich obrotów i stopniowo zwiększać moc. Pozwoli nam to uniknąć dużej chmury cukru unoszącej się w kuchni. Gotowy krem wykładam na zastygniętą warstwę truskawkową i rozprowadzam równo po całej powierzchni. Następnie posypuję jego górę zielonymi okruchami, które przygotowaliśmy wcześniej. Po zastygnięciu galaretki ciasto powinno być w zasadzie gotowe do podania, ale warto odłożyć je jeszcze do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc do całkowitego schłodzenia i zestalenia kremu śmietanowego. Następnego dnia wyjmuję ciasto z lodówki i układam na jego wierzchu świeże truskawki, przy okazji wyznaczając sobie w ten sposób liczbę kawałków gotowego ciasta. U mnie wyszło ich piętnaście. Moim zdaniem najlepiej robić to tuż przed podaniem, żeby owoce nie wysychały. Po ułożeniu truskawek ściągam boki blaszki, pozbywam się folii i to tyle. Ciasto jest gotowe do podania. Szpinakowy biszkopt wychodzi wilgotny o intensywnym zielonym kolorze. W smaku szpinak absolutnie nie jest wyczuwalny. Jedyne, co przebija z biszkoptu, to przyjemna słodycz i nuty wanilii. Warstwa truskawkowa jest odświeżająca, owoce fajnie przełamują strukturę ciasta, a bita śmietana rozpływa się w ustach. Całość tworzy smaczną kompozycję, która nie tylko pięknie wygląda, ale też świetnie smakuje. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!